Co robił Frank Zane, a czego nie robił, by osiągnąć sylwetkę do dzisiaj uznawaną za wzór estetyki? Czy Zane był zwolennikiem typowych masówek? Dlaczego nie został jedną z gwiazd filmu Pumping Iron? Co opowiedział mu Arnold przed kontrowersyjnym konkursem Mr. Olympia 1980? Na te i nie tylko te pytania odpowiem Wam w dzisiejszym odcinku Oldschoolturystyki. Kiedy ktoś zainteresowany kulturystyką usłyszy słowo estetyka, zwykle na myśl przychodzi mu Frank Zane i trudno się dziwić. Idolem urodzonego w 1942 roku Zane'a był Steve Reeves i można powiedzieć, że sylwetka trzykrotnego Mr. Olympia to unowocześniona wersja Reevesa dostosowana bardziej do realiów złotej ery kulturystyki. Cechują ją przede wszystkim bardzo drobne stawy, wąskie biodra i relatywnie szerokie obojczyki, co stanowi świetną ramę do budowy może nie ogromnej, ale na pewno robiącej ogromne wrażenie muskulatury. Jak widać nawet po samych wymiarach, sylwetkę Franka Zane'a cechowały fantastyczne proporcje, m.in. stosunek talii do ramion, widoczny u niego już w początkach kariery. Zane zresztą mógł poszczycić się drugą najwęższą talią wśród wszystkich zdobywców Mr. Olympia po Sergio Oliwie. Dodając do tego zbliżone obwody karku, łydki i ramion, otrzymujemy zestaw parametrów mogących stanowić wzór na kulturystę idealnego, rozwiniętego harmonijnie od stóp do głów. Poszczególne grupy mięśniowe są odpowiednio rozwinięte względem siebie, bez partii dominujących ani odstających. Ponadto Zane'a wyróżniała na scenie także wyraźna separacja mięśni i nieprzeciętna definicja, odsłaniająca każdy szczegół muskulatury. I wreszcie kulturysta ten umiał zadbać o odpowiednią prezentację sceniczną, harmonizującą z sylwetką, umiejętnie akcentując wszystkie jej atuty. To wszystko sprawiało, że Frank Zane potrafił wygrywać z zawodnikami nawet o kilkanaście kilo cięższymi. Ale co nie mniej ważne, jego sylwetka może podobać się nie tylko entuzjastom żelaznego sportu. To jedna z najbardziej uniwersalnych estetycznie sylwetek w historii kulturystyki, mogąca stanowić doskonały sposób na promocję sportów sylwetkowych wśród szerszej publiczności. Frank Zane rozpoczął swoją drogę ku perfekcji w wieku 14 lat, kiedy to zauważył w koszu na śmieci sali matematycznej magazyn kulturystyczny. Młody chłopak uznał, że rozbudowa umięśnienia może być dobrym sposobem na przetrwanie w trudnej okolicy. Frank często musiał kończyć bójki, które rozpoczynał jego brat. Zane zaczął więc trenować, mimo dość słabego wsparcia rodziny. Wyjątkowym źródłem demotywacji był jego ojciec, który mówił, że równie dobrze może trenować, kosząc trawę. Niezrażony tym Frank ćwiczył dalej. Zbudował 13,5 kg w ciągu pierwszych 3 lat i znacząco zmienił swoją sylwetkę, co skierowało jego uwagę na konkursy sylwetkowe. Jego pierwsze zawody to Mr. Pennsylvania w 1961 roku, na których zajął dość odległe 17. miejsce. To jednak na szczęście nie ostudziło zapału przyszłego Mr. Olympia. Już w następnym roku zaczął odnosić sukcesy na szczeblu lokalnym, a w 1965 roku sięgnął po zwycięstwo w IFBB Mr. Universe w średniej klasie wzrostowej. Należy tutaj nadmienić, że Frank równolegle z ciałem rozwijał także umysł. W 1964 roku otrzymał tytuł magistra nauk ścisłych na Uniwersytecie Wilkes i w tym samym roku przeniósł się na Florydę. Mieszkając na Florydzie, a potem w Kalifornii, dzielił karierę kulturysty z pracą nauczyciela, przez 13 lat ucząc matematyki i chemii.
Był to zresztą jeden z powodów, dla których w środowisku kulturystycznym zyskał sobie przydomek Chemik. Pierwszy naprawdę znaczący sukces przyszedł w 1968 roku. Zane wygrał wtedy tytuł Mr. America, po czym tydzień później sięgnął po podobny sukces na zawodach IFBB Mr. Universe. Pokonał na nich Arnolda Schwarzeneggera, zostając jednym z trzech, obok Sergia Oliwy i Chestera Yortona kulturystów, którym udała się ta sztuka. Sam Arnold był zdruzgotany przegraną z ponad 20 kg lżejszym Zane'em. Jak mówił, przegrałem tytuł z kurczakiem o 17-calowych ramionach. To jednak nie przeszkodziło im w zbudowaniu dobrych relacji. Przez dłuższy czas byli partnerami treningowymi, a Zane pomagał Arnoldowi podciągnąć się z matematyki. Frank nawet w pewnym momencie kupił od Arnolda jego BMW za kwotę $2200, choć nie wiadomo, czy Austriak płakał, gdy je sprzedawał. Obaj kulturyści zgarnęli dublet w 1970 roku. Arnold wygrał wtedy dywizję Pro na NABA Universe, Zane zwyciężył wśród amatorów. Na domiar tego żona Franka, Christine, zdobyła tytuł Miss Universe Bikini. Pierwsza próba zdobycia najwyższego lauru kulturystyki, Mr. Olympii, miała miejsce w 1972 roku. Zane zajął wtedy czwarte miejsce. Co ciekawe, na szóstej pozycji uplasował się wtedy francuski kulturysta o polskich korzeniach Edmund Karolewicz. Wydawało się, że idealna okazja nadarzy się w 1976 roku po odejściu Schwarzeneggera, ale Zane'a ubiegł wtedy dla odmiany wieloletni partner treningowy Arnolda, Franco Columbu, prezentujący zresztą diametralnie inną sylwetkę niż Zane. Jak komentował to później sam Zane: przez długi czas byłem kulturystą numer 2 Joe Weidera. Inni ludzie, w tym Arnold Schwarzenegger, zajmowali pierwsze miejsce, ale zdawałem sobie sprawę, że kluczem do sukcesu jest ich przetrwanie. To zresztą cechuje Zane'a, jest zwolennikiem robienia rzeczy powoli, ale konsekwentnie, dążenia do celu bez patrzenia na innych. Po upragniony tytuł Mr. Olympia sięgnął w roku 1977, pokonując dwóch innych niezwykle estetycznych zawodników, Robbie Robinsona i Eda Corneya. Zane bronił tytuł dwukrotnie w latach 78 i 79. Jak sam ocenia, najlepszą formę osiągnął w roku 79, ważąc około 87 kg i pokonując wtedy m.in. Mike'a Mentzera. Faktycznie, prezentował wtedy najlepszy stosunek rozmiarów do definicji umięśnienia. Dojście do takiej formy przypisywał także faktowi, że ostatni miesiąc przed Olimpią spędził w całkowitej izolacji w Palm Springs, mogąc się skupić tylko i wyłącznie na treningu. Po latach Zane przyznał, że po tym konkursie powinien wycofać się z dalszej rywalizacji, szczególnie że kolejne Olimpie nie były już dla niego takie łaskawe. W 1980 roku w kontrowersyjnym konkursie zajął trzecie miejsce za Schwarzeneggerem i Chrisem Dickersonem. Przygotowania do obrony tytułu zakłócił wtedy wypadek, jakiego Zane doznał na basenie na 8 tygodni przed zawodami. Załamało się pod nim krzesło, a on sam doznał uszkodzenia cewki moczowej. Konieczna była hospitalizacja, a powrót do względnej normalności funkcjonowania zajął około 2 tygodni. Jak oceniał sam Zane, kosztowało go to utratę około 7 kg masy mięśniowej. Zane zadzwonił więc do Arnolda z prośbą o poradę, czy jego zdaniem w ogóle powinien startować na Mr. Olympia. Schwarzenegger najpierw zażartował z subtelnością austriackiego buldożera. W Golc rozeszła się pogłoska, że wziąłeś tyle sterydów, że twój kutas zaczął krwawić. Po czym doradził: powinieneś pojechać do Australii i obronić swój tytuł.
Oczywiście Arnold słowem nie zająknął się o tym, że sam weźmie udział w zawodach, do końca trzymając ten fakt w tajemnicy. Jednak, obiektywnie rzecz ujmując, niezależnie od dyskusyjnej decyzji sędziów, Zane nie był tego roku w szczycie formy. Wciąż dobrze wyrzeźbiony, ale zauważalnie mniejszy niż rok wcześniej. W 1981 roku, jak wielu zawodników, w tym Mike Mentzer i Boyer Coe, Zane zbojkotował Olimpię i powrócił w 1982 roku. Będąc świadomy głosu wielu osób, w tym Joe Weidera, że potrzebuje nieco więcej rozmiaru, rozbudował masę ciała do nieco ponad 90 kg. Niestety przełożyło się to także na rozmiar jego talii i nieco słabszą ogólną definicję. Widać to na przykład porównując jego formę do tej z roku następnego, szczególnie w obrębie mięśni czworogłowych ud. Mimo to Zane zajął dobre drugie miejsce za Chrisem Dickersonem, choć on sam nie był zadowolony z tego rezultatu. Dla trzykrotnego zdobywcy Mr. Olympia inne miejsce niż pierwsze było po prostu porażką. 1983 roku również nie zaliczył do szczęśliwych. W przygotowaniach przeszkodził mu tym razem wypadek na rowerze skutkujący kontuzją barku. Zane pojawił się na Mr. Olympia, ale znowu lżejszy, przegrywając z Samirem Banutem, Mohamedem Makawim i Lee Haneyem. Ten ostatni, wyprzedzając go, był zarazem dla Zane'a jasnym przesłaniem. Czas, w którym po trofeum Olimpii mogli sięgać mniejsi zawodnicy, przeminął. Wróciły olbrzymy. Jak wspomina po latach sam Zane, miała być czwarta Olimpia, jest czwarte miejsce. No to masz swoją czwórkę. Zupełnie jakby jakaś siła powstrzymywała mnie przed dalszymi startami. Ponadto miał wtedy już 41 lat, tyle samo co inny ceniony przez Zane'a zawodnik w chwili odejścia na emeryturę, Bill Pearl. Była to dla Zane'a jasna wskazówka. Czas iść dalej. My również przejdźmy dalej i przyjrzyjmy się, jak wyglądał trening Franka Zane'a na przestrzeni tych lat. Praktycznie od czasu rozpoczęcia treningów aż do momentu przeniesienia się do Kalifornii i wygrania Mr. America oraz Mr. Universe w 1968 roku, dominującą formą treningu Zane'a był podział góra-dół, cechujący się naprawdę sporą objętością poszczególnych jednostek treningowych. Jak wspomina sam Zane, jego treningi górnych partii ciała trwały od 3 do 3,5 godziny, trening nóg trwał około 1,5 godziny. W pierwszych latach treningów Zane opierał się przede wszystkim na niskich obciążeniach i dużej liczbie powtórzeń, co oczywiście było związane także z dość ograniczoną ilością sprzętu, jaki miał wtedy do dyspozycji. Po przeprowadzce do Kalifornii przerzucił się na podział bazujący na przeciwstawnych grupach mięśniowych, spopularyzowany przez kulturystów z Gold Gym ze Schwarzeneggerem na czele, czyli klatka plecy, nogi oraz barki i ramiona na trzech sesjach, po czym następuje powtórzenie cyklu. Około 1978 roku Zane przeszedł jednak na inny styl, bardziej odpowiadający jego celom i predyspozycjom. Nadal był to trzydniowy program dzielony, ale oparty na zasadzie 3 dni treningu, dzień przerwy i ćwiczeniu na każdej jednostce współpracujących ze sobą mięśni, czyli tak popularny dziś push-pull legs w kolejności pull, legs, push dla oddzielenia od siebie treningów górnej części ciała. W każdej jednostce treningowej trzon stanowiło jedno z ćwiczeń Wielkiej Trójki. Zmodyfikowany martwy ciąg, przysiad oraz wyciskanie leżąc, ale poza wyciskaniem w leżeniu Zane trzymał się raczej umiarkowanych zakresów powtórzeń, nie wchodząc w ekstremalnie duże ciężary.
Sam Zane oczywiście doceniał rolę dużych obciążeń w procesie budowania mięśni. W pewnym okresie kariery zwiększył obciążenia i zmniejszył objętość treningów, co rzecz jasna zaowocowało poprawą rozmiarów, jednak również spowodowało kontuzje, szczególnie w stawach barkowych. Zane powrócił więc do większej liczby powtórzeń i mniejszych obciążeń, skupiając uwagę przede wszystkim na odpowiedniej technice, by zarówno optymalnie stymulować mięśnie, jak i chronić się przed dalszymi kontuzjami. Zamiast progresji za wszelką cenę, kosztem techniki, Zane proponował więc podejście spraw, by lżejszy ciężar wydawał się cięższy. W tym celu wykorzystywał m.in. potencjał wydłużonej, ekscentrycznej fazy ruchu. Przykładowo w przysiadzie schodził poniżej poziomu równoległego do podłoża, fazę negatywną powtórzenia wykonując wolniej niż pozytywną. Kluczowym miernikiem efektywności jego treningu było dla niego czucie mięśnia i towarzysząca mu pompa, także w ćwiczeniach takich jak choćby wyciskanie nogami. Często wplatał w trening serię ze zmniejszonym obciążeniem, jak w przypadku wspięć na palce, czy mechaniczne dropsety, jak przy wyciskaniu sztangielek w skosie. Do tego Zane dodawał codzienne treningi mięśni brzucha liczące, w zależności od etapu przygotowań, od 400 do nawet 1000 powtórzeń. Czasem przeznaczał na brzuch osobną jednostkę treningową w późniejszej części dnia. Ponadto Zane praktykował rozciąganie ćwiczonych mięśni, poświęcając mu około 15 sekund między każdą wykonywaną serią. Na przykład dla mięśni klatki piersiowej były to rozciągania na framudze drzwi. Benefity, jakie wskazywał z tego podejścia, to lepsze ukrwienie i rozgrzanie mięśni, większy zakres ruchu, obniżenie ryzyka kontuzji, a także poprawienie pozowania, o czym powiemy sobie za chwilę. W kwestii cardio Zane nie wchodził na ekstrema. Zwykle nie przekraczał 2 godzin tygodniowo, a jego ulubionymi formami aktywności tego typu były bieg lub jazda na rowerze stacjonarnym. Zane był także jednym z pionierów w kwestii budowania odpowiedniego nastawienia mentalnego w przygotowaniu sportowym. W szukaniu fizycznej perfekcji sięgał z powodzeniem po nauki wschodu. Obok treningu z obciążeniami czy cardio, stałym punktem jego przygotowań do zawodów były także medytacje i powtarzanie mantr, które pozwalały mu oczyścić umysł i pozostać skupionym na celu, a nie na tym, co akurat robią rywale. Przykładowo jedna z mantr, jakie powtarzał regularnie przed zdobyciem tytułu Mr. Olympia, brzmiała: już wygrałem. Podobnie jak w przypadku treningów, Zane wierzył, że najlepsze rezultaty w diecie da mu cierpliwe próbowanie na sobie danych metod, pełna kontrola nad procesem i unikanie radykalnych działań. Wszystko u chemika musiało być precyzyjnie wyliczone, nic nie mogło być pozostawione przypadkowi. Dlatego też w przeciwieństwie do wielu kulturystów Frank Zane nie podążał klasycznym podziałem roku na okres budowania masy i przygotowania do zawodów. Jak sam przyznawał, w jego przypadku klasyczne masówki kończyły się zawsze w opłakany sposób. Wolał więc pozostawać cały rok w okolicach wagi 90 kg, powoli pracując nad elementami do poprawy i z roku na rok prezentując dojrzalszą i bardziej kompletną muskulaturę. Zane nigdy nie pochłaniał ogromnych ilości kalorii. Zwykle jego dieta oscylowała w granicach 2-3 tysięcy kilokalorii, rzadko przekraczając tę górną wartość. Jego dieta była wysokobiałkowa, z umiarkowaną ilością tłuszczów i relatywnie niską ilością węglowodanów. Zwykle Zane spożywał nieco ponad 1 gram białka na funt wagi ciała, co w jego przypadku dawało około 200 gramów białka dziennie.
Spożycie węglowodanów utrzymywał zawsze na niższym poziomie niż białka. Wyznacznikiem tego, ile węglowodanów aktualnie potrzebował, była dla niego jakość treningów. Jeśli nie czuł pompy podczas treningu, zwiększał ilość węgli. Swoją dzienną podaż kaloryczną zamykał, w zależności od okresu przygotowań, w 4 do 7 posiłkach. Duża liczba relatywnie małych posiłków miała też pomóc mu w utrzymaniu jego nieprzeciętnie niskiego obwodu talii. Zane często wdrażał także czterodniową cyklizację spożycia węglowodanów. Jadł ich mniej przez 3 dni, zwiększając spożycie czwartego. Głównym narzędziem mierzącym stopień osiągnięcia wizualnej perfekcji nigdy nie był dla Zane'a ani centymetr, ani waga, lecz przede wszystkim aparat fotograficzny. Trzykrotny Mr. Olympia, m.in. z pomocą żony Christine, robił setki, tysiące zdjęć, dokładnie analizując swój wygląd z każdej strony w podobny sposób, jaki robią to sędziowie na zawodach. W ten sposób zyskiwał pełną kontrolę nad swoją sylwetką, zwiększając częstotliwość sesji zdjęciowych, szczególnie przed zawodami. Jak sam powtarzał, nigdy nie ufał liczbom, ponieważ są one tylko miarą rzeczywistości, a nie samą rzeczywistością. Co sporo mówi, biorąc pod uwagę, że przecież sam jest matematykiem. Zdjęcia dają również dużo bardziej obiektywny obraz niż na przykład opinie innych. Pozwalają zarazem przeanalizować każdy aspekt sylwetki, w przeciwieństwie do na przykład pozowania przed lustrem, które nie daje obrazu tyłu ciała, a to właśnie grzbiet i tylne partie ud są często kluczowe dla rozstrzygnięć na scenie. Ponadto, jak podkreślał Zane, wiedząc dokładnie, jak się wygląda, można przekazać publiczności pewien obraz, stworzyć iluzję. Pozowanie Zane'a świetnie to obrazowało. W swoim arsenale miał liczne pozy asymetryczne, z których najbardziej chyba znana to zmodyfikowany biceps przodem z jedną ręką uniesioną do góry. Cytując samego mistrza, nie pokazuj obu stron swojego ciała tak samo. To jest po prostu nudne. Niewielkie skręty bioder, jeden łokieć uniesiony wyżej niż drugi, te wszystkie niuanse miały nadać jego sylwetce jeszcze bardziej artystyczny, estetyczny wygląd i skutecznie odwrócić uwagę od tego, że jest po prostu mniejszy niż większość konkurentów. Inną sceniczną wizytówką Zane'a jest oczywiście słynna vacuum pose, czyli próżnia brzuszna. Lubił kończyć nią pozowanie, by jak najbardziej wzmocnić jej efekt na widzach. To zresztą trik, który podpowiedział mu Arnold. Najlepsze pozy dawaj na początku i na końcu, nie w środku występu. Zane również, podobnie jak choćby Ed Corney, pozował w stosunkowo wolnym tempie, dając wybrzmieć każdej z póz. Zdawał sobie sprawę, że dzięki temu łatwiej będzie też uwiecznić jego sylwetkę fotografom, w tym jego żonie, co dostarczy mu doskonałego materiału do promocji własnej osoby. A skoro o promocji mowa, choć Frank Zane jest niewątpliwie jedną z ikon złotej ery, nie wziął udziału w filmie Pumping Iron, mimo takiej propozycji. Fakt ten tłumaczył w prosty sposób. Wiedział, że i tak będzie to show Arnolda i równie dobrze mógłby nazywać się Pumping Arnold. Zane wolał więc skupić się na przygotowaniach do Olimpii, na czas zdjęć przenosząc się do siłowni Vince'a Girondy. Mimo to miał też swój udział w finalnym powstaniu tego kultowego filmu. Mianowicie twórcom Pumping Iron brakowało środków, by skończyć produkcję.
Aby pozyskać brakujące fundusze, zorganizowali w 1976 roku wystawę Articulate Muscle Body as Art w nowojorskim Whitney Museum. Celem tego wydarzenia, obok zbiórki pieniędzy, była oczywiście promocja kulturystyki, więc Zane wziął w nim udział razem z Arnoldem i Edem Corneyem, pozując na obrotowych podestach przed zgromadzoną publicznością jako żywe, ruchome dzieła sztuki. Plan się powiódł. Zamiast planowanych 300 osób na wystawie pojawiło się około 5000 zainteresowanych. W przeciwieństwie do wielu byłych mistrzów kulturystyki i sportu w ogóle, Zane świetnie odnalazł się również po zakończeniu czynnej kariery zawodniczej. W latach 80. ubiegłego wieku otworzył z żoną w Palm Springs Zane Heaven, ośrodek treningowy, w którym na indywidualnych sesjach uczył podopiecznych swojego podejścia do treningu siłowego. Aktualnie ośrodek nazywa się Zane Experience i znajduje się w San Diego. Swoją wiedzę Zane przekazuje też pod postacią publikacji omawiających zarówno dietetyczne i treningowe elementy kulturystyki, jak i aspekty mentalne dochodzenia do optymalnej formy, w tym medytację. Przez lata sprzedawał także Zane Leg Blaster, opatentowaną przez siebie specjalną uprząż i stojak do wykonywania przysiadów. Ruch jest tutaj podobny do przedniego przysiadu, a głównym benefitem ma być zdjęcie nacisku z dolnego grzbietu przy mocniejszym zaangażowaniu czworogłowych uda. Zainteresowania Franka Zane'a nie kończą się jednak na kulturystyce. Jest czynnym muzykiem, gra na 7 instrumentach, w tym gitarze i harmonijce ustnej, a nawet sam wytwarza własne instrumenty, w tym bambusowe flety. Od młodych lat uprawia również łucznictwo, zarażając tą pasją także Schwarzeneggera. Ponadto Zane uzyskał stopień licencjata z psychologii na Uniwersytecie w Los Angeles w 1977 roku oraz tytuł magistra z psychologii eksperymentalnej w 1990 roku na Uniwersytecie w San Bernardino. Frank Zane jest taki, jak jego sylwetka. To człowiek wszechstronny, czerpiący z różnych dziedzin życia i całościowo do niego podchodzący. Z jednej strony bardzo oddany kulturystyce, z drugiej nie zamykający się tylko na nią. Ma szerokie horyzonty i potrafił wykorzystać swoją wiedzę z zakresu nauk ścisłych czy psychologii w rozwoju imponującej sylwetki. Zane to prawdziwy artysta. Z otrzymanego od natury materiału, dzięki cierpliwości i szczegółowemu podejściu potrafił stworzyć ponadczasowe dzieło sztuki. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, że byliście ze mną. Jeśli jest jakiś kulturysta lub wydarzenie z historii kulturystyki, o którym chcielibyście posłuchać, dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie też o łapce w górę i subie. Widzimy się w kolejnej Oldschoolturystyce. Do zobaczenia.